Dzień dobry. Jest godzina 3:49. Wstajemy. Rise and shine, kochani. Wstajemy tak wcześnie, ponieważ wymyśliłam sobie, że chcę wjechać na wulkan tutaj na Bali, <laughs> więc właśnie dlatego wstajemy teraz o trzeciej. Zapraszam Was na dzień w moim życiu jako 19-latka na Bali. Ten dzień zaczynamy wcześnie, ale takie dni są najlepsze.
Około 4:00 odebrał nas nasz kierowca jeepa i on właśnie wjechał z nami na górę. I cała trasa trwała jakieś maks 20 minut, bym powiedziała. Na górze było w ogóle bardzo dużo ludzi i bardzo dużo jeepów.
Pan nam przyniósł kawę. So sweet. Kawa na jeepie, tego jeszcze nie było. To jest najpiękniejszy wschód słońca, jaki w życiu widziałam. Ja już się tu poleciałam 2 razy, but it's okay. Było warte wstawać o trzeciej.
Było warte nie spać całą noc.
No.
Kiedy słońce już wzeszło, zaczęliśmy zjeżdżać na dół, aby zobaczyć jeszcze czarną lawę.
Wschód słońca obejrzany i zjeżdżamy już na dół.
Po drodze mijaliśmy też mnóstwo przepięknych plantacji i mimo że była godzina dopiero około 6, to ludzie na tych plantacjach już pracowali.
Widzowie, jest hardcore.
Stoimy na jeepie, który wjeżdża w górę.
Wow, patrzcie kochani, to jest zastygnięta lawa.
Nasz kierowca jest naszym fotografem. W ogóle super gość jest z niego. Przyjechał w ogóle z synem. Tam sobie siedzi, grzecznie spał całą drogę i przywiózł nas tutaj do lawy. Podobno przez 6 miesięcy się tutaj lała lawa i spaliło tyle miejsca. No to są hektary spalonego miejsca. Wciąż oni. Gościu wygląda jak profesjonalny tiktoker, nie?
Po tym cudownym poranku pojechaliśmy do restauracji na śniadanie. Restauracja miała przepiękny widok na wulkan, na którym właśnie byliśmy. A po śniadaniu ruszyliśmy w dwugodzinną drogę powrotną do naszego hotelu na naszym skuterku.
Jest teraz godzina 15:30. Przez ostatnie 3 godziny my sobie z Tomkiem spaliśmy, bo byliśmy po prostu padnięci po tym wstawaniu o godzinie 4 rano. Ale teraz już jest lepiej i teraz się szykujemy na surfing. Idziemy surfować, kochani. I powiem wam, że ja nigdy w życiu, zanim byłam na Bali, nie surfowałam. Byłam raz na windsurfingu w Bałtyku nad Polskim Morzem któregoś razu, ale miałam wtedy, nie wiem, z 14 lat, więc nawet i tak tego nie pamiętam. Plus windsurfing, a surfing to dwie kompletnie różne rzeczy, chociaż może się tak nie wydawać na pierwszy rzut oka. Odkąd jestem na Bali, byłam na surfingu 2 razy i podczas tych 2 razy nauczyłam się surfować. Nie byłam z żadnym nauczycielem, nie brałam żadnego trenera, tylko po prostu z Tomkiem sami poszliśmy i sami się nauczyliśmy. Pierwszy raz jak poszłam, no to w sumie nie udało mi się stanąć na desce i jedyne co, to jakby uczyłam się, jak łapać falę leżąc na desce i się wywalałam do wody non stop, więc to była moja pierwsza godzina surfowania. A potem jak poszliśmy za drugim razem, to nie wiem, jakimś cudem po prostu załapałam i w końcu nauczyłam się wskakiwać na tą deskę i stać na niej i utrzymać równowagę, więc może nie jestem jeszcze zarąbista, okej, może jeszcze nie mam jakiejś super techniki, może nie umiem robić jeszcze trików na desce, ale surfować umiem, okej? Nauczyłam się i nauczyłam się sama, więc jestem z siebie mega dumna. Ogólnie bardzo fajny sport, tylko no trzeba uważać, bo ja ostatnim razem jak byliśmy, to były strasznie silne fale, były strasznie silne prądy i chyba nie powinniśmy byli wtedy w sumie surfować, no ale czasu nie cofnę. 2 razy dostałam deską z całej siły w łeb, raz z tyłu, raz w ogóle na nos. Myślałam, że jest złamany, ale chyba it's okay, jakoś już nie boli i jest prosty, więc miałam chyba szczęście po prostu, dostałam chyba jakieś ciosa po prostu w miarę równo na twarz i nie połamało mi nosa, ale no to było trochę painful, że tak powiem, więc trzeba uważać, jak się surfuje, bo no woda jest potężna, okej, woda jest bardzo silna i zawsze trzeba uważać w wodzie. Ale jak będziecie uważać, to wszystko będzie okej. I tak cenowo jeszcze wam powiem, na plaży możecie wynająć deskę za 50 tysięcy rupii na półtorej godziny, czyli płacicie dosłownie 13 zł, więc mega tanio za deskę na półtorej godziny. Albo my mamy taką opcję, że też w naszym Airbnb mają deski i my możemy sobie tutaj wynająć za 70 tysięcy, czyli 18 zł, ale za to jak wynajmiemy tutaj, za te 70 tysięcy, to mamy nielimitowane cały dzień, więc jeżeli chcemy iść surfować na dłużej, to bardziej nam się opłaca wziąć tutaj, weźmiemy sobie po prostu deskę i mamy ją na cały dzień, ale tak jak mówię, na plaży też wszędzie są wypożyczalnie, bo surfowanie na Bali to po prostu jest bardzo topowa rzecz, każdy tu surfuje, więc też bez problemu jakby można sobie po prostu podejść, wynająć i nie trzeba mieć swojej deski, co jest super.
Dzisiaj było beznadziejnie, nic mi nie wyszło, nie miałam siły w rękach, fale były za mocne, ja się topiłam, jak ja próbowałam wejść do wody. Dzisiaj nie jestem zadowolona, ale i tak było fajnie.
Ta deska jest bardzo słaba, nie polecam jej.
Jestem już umyta, wykąpana, czyściutka, spłukałam się cały piasek. Dzisiaj był ciężki dzień. Surfowało mi się beznadziejnie, tak jak powiedziałam. Nie wiem, może to była kwestia tego też, że ja byłam bardzo zmęczona i po prostu za mało spałam. I don't know, ale dzień wcześniej mi wyszło, więc wiem, że jutro, jak pójdę jeszcze raz z czystą głową, znowu mi wyjdzie. Teraz pora na trochę self-care, musimy się ogarnąć. Podczas całego mojego pobytu w Azji moje włosy strasznie na tym ucierpiały. Muszę być z wami szczera. W sensie wiecie, bo cały czas są narażone na słońce, przynajmniej raz dziennie je moczę, czy to w wodzie morskiej, czy to w basenie przed domem. Więc jakby te włosy naprawdę dostają w kość. Plus też nie mam tutaj moich kosmetyków, które zazwyczaj używam do włosów, które są dobre dla moich włosów, bo nie miałam miejsca w walizce, więc po prostu myję włosy tymi jakimiś randomowymi szamponami, jakie mam tutaj, dostaję w Airbnb. Więc po prostu moje włosy, one jak teraz może nie wyglądają aż tak tragicznie, ale one jak wysychają, to moje końcówki są jak po prostu jak siano, jak kartka papieru. I ostatnio jak byłam w sklepie, to kupiłam sobie coś takiego. To są takie kapsułki z witaminami i olejami na włosy. I one mają niby właśnie pomóc przy takich bardzo wysuszonych, bardzo zniszczonych włosach. Już jedną używałam wczoraj. Nie było to jakieś takie wow, ale podobno jest spoko dla włosów, więc będę używać i zobaczymy. Wygląda jak taka tabletka różowa trochę. Wyciskamy sobie na rękę całą zawartość tej naszej kapsułki. Rozsmarowujemy i nakładamy na włosy. Coś czuję, że jak wrócę, to zajmie mi to parę miesięcy, zanim te włosy wrócą w ogóle do jakiejkolwiek normalności. Dobra, włosy sobie zostawię, one sobie po prostu posiedzą, tego się nie spłukuję, to się zostaje na głowie. I teraz, kochani, zdejmiemy moje lash extensions. Zrobiłam tutaj sobie na Bali rzęsy doczepiane. <laughs> Teraz już wyglądają tragicznie, bo wypadło 90 ich procent, ale był to mój pierwszy raz, kiedy w ogóle robiłam sobie doczepiane rzęsy u kosmetyczki, a tutaj były bardzo tanio, bo dosłownie zapłaciłam za nie w sumie 35 zł, <laughs> więc stwierdziłam, że dobra, mogę wydać 3 dychy. Jak mi się nie spodobają, trudno, zmarnuję 3 dychy. Ale już mam je prawie 2 tygodnie i mówię, większość już wypadła i już mnie denerwują, więc chcę sobie zdjąć. I w internecie było napisane, żeby wymieszać gorącą wodę Z olejem kokosowym. Dobra, trochę tego trzeba podobno dodać tutaj. Wygląda jak woda z olejem. I teraz mam to podobno pocierać tym, aż te rzęsy same się, że tak powiem, odkleją i odczepią. Powiem wam, że szczególnie podczas długich podróży ja strasznie, strasznie tęsknię za moją jakby daily rutyną. Wiadomo, podczas podróży też się jakąś rutynę ma, o którejś tam się wstaje, gdzieś tam się idzie zwiedzać, coś się robi, pracuje i tak dalej. To po prostu nie jest to samo i te moje 3 miesiące w Azji powoli dobiegają końca, zostały mi jeszcze 2 tygodnie, ale właśnie bardzo mi się tu podoba i w sumie chciałabym tu zostać jeszcze, nie wiem, kolejne 3 miesiące albo nawet dłużej, ale z drugiej strony już troszeczkę jestem taka przemęczona lekko tą podróżą, co jest jak najbardziej normalne, jakby to normalne czuć się przemęczonym podczas podróżowania, jakby wiecie, jesteście w innym środowisku, nie ma z wami, nie wiem, rodziny, przyjaciół, nie ma takiego komfortu, nie macie swojego pokoju, nie możecie spać w swoim łóżku. Dlatego dla mnie powroty są zawsze takie bittersweet, bo z jednej strony jest mi smutno zawsze, jak wyjeżdżam, a z drugiej strony już mam takie, że o, wrócę sobie do domku, odpocznę, zjem w końcu jedzenie, które sama sobie ugotuję i będzie super.
Hejka. Słuchajcie, zrobimy sobie interview. Tell me about your family and your relationship with them. What are a typical day and we can
Skończyłam już pracę, więc teraz sobie jedziemy szybko do sklepu kupić snack.
Jeżeli pamiętacie, Daria powinna wam wkleić. To jest to miejsce, z którego mam zdjęcie, jak Daria siedzi pierwszy dzień swojego okresu i zastanawia się, jaki makaron wziąć.
Bo mnie tak brzuch bolał wtedy, a on mnie zaciągnął do sklepu na zakupy. Kto tak robi?
Ja nie zaciągnąłem, sama chciała.
Nie, ja chciałam jeść, nie chciałam iść do sklepu.
Tak, ona po prostu chciała jeść, nie chciała iść do sklepu, no. Kumacie, o co chodzi.
Na zakończenie dnia będziemy sobie oglądać film. W ogóle to jak się zamyka te moskitery, to jest taki fajny vibe. Ja się czuję jak taka księżniczka w zamku.